Teraz bardzo krótko o zachowywaniu ustawień w Corelu. Pewne rzeczy, które sobie customizujemy, czyli dodatkowe paski narzędzi, dodatkowe ikonki, które sobie tu wrzuciliśmy z poleceniami, powinny zachować się już na zawsze. Jest jeden wyjątek, jeżeli coś nam bruździmy w Corelu bardzo, przestaje nam chodzić, coś schrzaniliśmy, można uruchomić jeszcze raz Corela z wciśniętym klawiszem F osiem i to jest generalny reset wszystkiego w Corelu do ustawień fabrycznych. Wtedy dopiero te ikonki nam znikną. Co jednak w przypadku, kiedy chcemy zachować inne ustawienia, jak na przykład grubość kreski, którą rysujemy. Mam ustawioną grubość kreski zero przecinek dwa milimetra, to jest standardowa ta, która pojawia się po odpaleniu Corela i już jak w jednym wideo pokazywałem wcześniej, możemy zmienić to na inną grubość, powiedzmy zero przecinek zero dwa. Jeżeli odznaczymy wszystko i zaczniemy tutaj ustawiać preferencje kreski, zapyta nas się Corel, do czego będziemy to używać, do grafiki. Jeżeli tu zmienimy grubość kreski, kolor na stałe, to teraz rysując w tym dokumencie takie kreski będą już rysowane, ale będzie to zachowane tylko i wyłącznie w tym dokumencie, który rysujemy. Jeżeli chcemy, żeby takie ustawienia były już standardowe dla innych dokumentów, musimy wejść znowuż do kustomizacji i w tym menu wybrać sobie pozycję dokument. I abstrahując od tego, jak tam się rozwija na inne, inne, inne właściwości tego dokumentu, mamy w podstawowym menu możliwość zapisania opcji wybranych do Corela jako standard dla nowych dokumentów. To są opcje główne, opcje strony, ustawienia siatki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli damy to, to teraz zamykając tego Corela, to, tego dokument, tworząc sobie nowy dokument, rysując, mamy dokładnie ustawienia, które mieliśmy, czyli grubość kreski zero zero dwa i czerwony kolor kreski.